Dzień dobry i witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnej prezentacji. A tym razem na tapecie mamy Hondę CBF1000 FA z roku 2014. Co takiego fajnego i wyjątkowego jest w tym motocyklu? O tym wszystkim zaraz opowiem. Ja nazywam się Tomasz Rezmer, prawie 20 lat zawodowo zajmuję się motocyklami. Zapraszam na prezentację. Prezentację jak zwykle zaczynamy od serduszka, czyli od silnika. Silnik mamy tutaj z Hondy CBR 1000RR, gdzie mocy miał on w zależności od rocznika 170-180 koni, więc tutaj przy tych niespełna 110 koniach zapas wytrzymałościowy tego silnika jest po prostu ogromny. Te silniki są nie do zajechania. No, chociaż są różni zdolni ludzie, więc powiedzmy, że są ciężkie do zajechania. Przy normalnej jeździe przebiegi rzędu 100, 150 czy nawet 200 tysięcy raczej nie robią na silniku większego wrażenia. Zresztą mamy w Polsce jednego rodaka, który ma CBF, a co prawda starszy model z przebiegiem chyba około 250 tysięcy. Bez żadnych remontów motocykl nadal jeździ. Motocykl mamy sprawdzony, przejeżdżony. To jest generalnie prywatnie na mnie mój zarejestrowany motocykl. Ja go mam prawie 2 lata, czy tam 2 lata mniej więcej. Niestety z różnych przyczyn się nim za dużo nie najeździłem, no ale w każdym razie maszyna jest, że tak powiem, sprawdzona w trasie. Wszystkie mechanizmy działają wzorowo, jak w nowym motocyklu. Generalnie nie ma się do czego przyczepić. Mamy tutaj 50 kilka tysięcy przebiegu, 53 tysiące. Także naprawdę, słuchajcie, jest to nieduży, no po prostu mały przebieg jak na ten rocznik. Jak to nam wszystko gada? No nie wiem, mamy tutaj głośniejszy wydech, co prawda kuferek nam go zasłania, ale dajmy trochę gazu. Pięknie, co? Bardzo pięknie to mruczy. Gasimy i opowiadamy. Słuchajcie, motocykl jest wyposażony, tak jak widzieliście, w bardzo fajny wydeszek GPR-a. Jeżdżenie z tym wydechem to jest po prostu wieczny uśmiech, taki wiecie, człowiek jedzie w kasku i się uśmiecha sam do siebie, ze szczęścia oczywiście, a nie ze smutku. Mamy tutaj szybę turystyczną Giviego, ona jest wyższa. Oczywiście ona jest regulowana, mamy tutaj szyny, na których się reguluje manualnie, normalnie bierze się w rękę, reguluje, także bardzo prosty system, nie ma się co spieprzyć, także fajnie. CBF to jest w ogóle generalnie taki prosty motocykl bez żadnych udziwnień, ale akurat ten nowszy model w tej wersji FA, czyli z owiewkami z ABS-em, naprawdę jest taki, powiem Wam, bardzo udane połączenie motocykla uniwersalnego i turystycznego. Nie jest wielki, ciężki, jak się te kufry zdejmie, to się nim śmiga po mieście prawie jak rowerem, a jak się te kufry założy, to z takimi żelowymi kanapami, z tą szybą można naprawdę jechać nie tylko w Polskę, ale i za granicę. I to mamy tutaj motocykl, który mało pali, Zapierdziela, nie zastanawia się. To ma prawie 110 koni z tym wydechem. To naprawdę, powiem szczerze, na jakiejś dwupasmówce to takie 170, 180 to człowiek tak sobie jedzie, patrzy, o kurde, 170, jak to możliwe? No właśnie. Także mocy i momentu obrotowego nam tutaj nie brakuje. No dobra, wspomniane kanapy, zobaczcie. Markowe z górnej półki kanapy, jak to wszystko wygląda. Pięknie. Kufry oryginalne hondowskie. Ja te kuferki sobie przemalowałem, te boki, żeby te wszystkie ryski, które tam były, żeby ich nie było tak, że one wyglądają jak nowe. W ogóle cały motocykl jest taki, wiecie, no dla siebie, tak, no piękny, cukiereczkowaty, taki jak powinien być. Nadkole ochronne w kolorze. No po prostu genialnie. Pod względem technicznym motocykl teraz miał wlany nowy olej, także jest nowy filtr powietrza, był założony nowy niedawno, ale on jest generalnie, no jest nowy po prostu, nie trzeba nic robić. Chyba jest oryginalny hondowski z tego co pamiętam, chociaż głowy nie dam. Płyny mamy tutaj wymienione w tej chwili. Sprzęgłowy na nowy i hamulcowy na nowy. Zobaczcie, jakie to jest czyściutkie w tym oczku, widzicie? Oczywiście to nie jest tak, że jak jest żółte, to jest ten płyn stary, dlatego że te płyny mają różną kolorystykę. Niektóre są jaśniejsze, a niektóre są ciemniejsze. Także o tym też pamiętajcie, że nieraz może być wymieniony i może mieć trochę taki ciemnawy kolor i ktoś powie, oj, pewnie mnie w ciula zrobili, miał być wymieniony, a jest stary. Nie, no słuchajcie, no oczywiście kto tam kogo robi w ciula, to ja nie wiem, ale generalnie no po prostu ja używam takiego z firmy K2, który jest jasny i tam można sobie go co 2, 3, czy tam co 4 lata góra wymienić i tyle, nie? Olej w silniku mam oczywiście full syntetyczny w czerwonym kolorze, nie wiem, tu pewnie nie będzie widać, bo się już szaro robi, ale nie trzeba tutaj robić nic. Klocki mamy w stanie bardzo dobrym, napęd tak samo, łożysko główki ramy, jakieś, nie wiem, tutaj zawieszenia, uszczelniacze, to wszystko jest jak najbardziej ok, nie trzeba z tym robić nic. Natomiast opony, słuchajcie, nie są tragiczne, z tym, że ja tym motocyklem nigdy nie jeździłem na jakieś dalekie wycieczki i są chyba już, kurde, nie pamiętam tych roczników. Zobaczmy, który tu jest 18 albo 19, nie widzę teraz, kurczę, chyba 18, chyba przed jest 19, także te opony można byłoby wymienić. Jeżeli ktoś będzie chciał, ja myślę, że będę w stanie gratisowo je wymienić, na przykład na jakieś zwykłe pirelki. O, tutaj mamy taką oponę, którą dajemy gratis do tego motocykla, no ale to akurat firmowy motocykl, ten jest prywatny. Także naprawdę fajnie. Ja sobie tutaj uchwycik taki zrobiłem na telefon, znaczy zrobiłem, założyłem. No po prostu, żeby można było gdzieś tam sobie nawigację włączyć. No fajnie, nie? Słuchajcie, tu jest, wiecie, z tymi oryginalnymi kuframi, mam tutaj takie rączki. Także naprawdę pasażer ma fajnie się tutaj może trzymać dobrze. No duży kufer, to jest oryginalny hondowski kufer taki nowszego sortu, bo te stare CBF miały inne kufry, tu jest też inny, ładniejszy, z pięknym, wielkim oparciem. To wszystko jest, słuchajcie, solidne. Solidne, piękne, to nie jest jakiś gówniany kufer z napisem Honda, kupiony na Ali coś tam, tylko to jest normalne, dobre, oryginalne, hondowskie.
Piękny egzemplarz, słuchajcie. Jeśli chodzi o obsługę silnika, jakieś, nie wiem, rozrządy, świece i tak dalej, ja nic nie robiłem. Ewidentnie są tutaj ślady, że te zawory były kiedyś regulowane. Znam się na tym i powiem z ręką na sercu, nie ma sensu tutaj na razie zaglądać. Naprawdę nie ma sensu, to wszystko działa tak jak trzeba. Zobaczmy jeszcze tutaj szybko mamy tutaj tak, wydruk z cepiku, historia pojazdu jest czysta, kluczyki oczywiście dwa, wkładka wyciszająca do naszego GPR-a wydechu, szyba, tutaj tak leży, te wszystkie dokumenty są pod nią, ale to jest przejrzysta szyba oryginalna, ta, która była w motocyklu oczywiście jest. Olej mamy wlany w tej chwili nowy, Fusza, full syntetyczny olej z górnej półki, no filtr oleju oczywiście, a tutaj właśnie z tej firmy K2 przepompowany płyn hamulcowy. Także kurczę, nie chciałem go jeszcze teraz wystawiać, bo jeszcze są liście takie, wiecie, trochę nawet zielone czasami na drzewach, ale mam troszeczkę inne plany na przyszły rok i no nie wiem, chyba z żalem, ale sprzedam. Aczkolwiek będę życzył nowemu nabywcy, żeby wszystko było super tak jak u mnie. Ładny, bardzo, bardzo ładny motocykl, naprawdę. Podoba mi się. Trochę posmutniałem, bo to wiecie, jak ktoś coś swojego sprzedaje, to tak... <laughs> Kurde, no wiecie, wychuchany egzemplarz, ten silnik, to wszystko jest takie ładniutkie, nie? No i weź tu chłopie znajdź takiego drugiego. Tu zobaczcie, przy wahaczu, nie? Kurde. Nic tu nie jest, wiecie, no to jest czy kolektorek, tu ten silnik z przodu, no pięknie to wszystko wygląda. Tarcze hamulcowe, aha. I jeszcze taka mała dygresja. Tarcze hamulcowe, jeżeli oglądaliście dziś CBF-y, które miały 50 tysięcy przejechane i miały wyrąbane tarcze hamulcowe, no to powiem wam tak, albo te tarcze, nie wiem jak motocykl, ale te tarcze na pewno nie mają 50 tysięcy przejechane, albo po prostu mają 50 tysięcy, ale ktoś jeździł jak świr, czyli gaz na maksa, hamowanie na maksa i tak w kółko, i tak w kółko. Tutaj zobaczcie, 5 dyszek, 53 konkretnie, ślad użytkowania, bardzo minimalne. Ostatnio zawoziliśmy do klienta CBF 600 z przebiegiem 58 tysięcy kilometrów, czyli mniej więcej takim jak tutaj. I klient sobie zażyczył, żeby mu to przywieźć do domu, bo nie chciał mu się przyjeżdżać. No to jak zobaczył tę tarczę hamulcową, mówi: panie, ja oglądałem inne CBF-y, one miały tak jak większość 20 albo 30 tysięcy przejechane. Czyli dobra cena, mały przebieg, okazja, nic tylko brać. Ale te tarcze hamulcowe to były w dużo gorszym stanie niż u pana. No tak. I to nie jest tak, że u mnie były wymienione na nowe, czy tutaj na przykład, że są jakieś wymienione. Po prostu przy 50 tysiącach te tarcze są bardzo minimalnie zużyte, one są w stanie idealnym i to zarówno z przodu, jak i z tyłu. Są niektóre motocykle, które z tyłu potrafią bardzo szybko zużywać tarcze hamulcowe, ale to jest opowieść na że tak powiem, inny film. Może kiedyś to nagram, to powiem, o co chodzi. Tutaj naprawdę te tarcze są w stanie super i przy jeździe turystycznej jest możliwe przejechać na nich nawet 200 tysięcy kilometrów. Realnie przy około stówce, trochę ponad stówce, one są już na tyle zużyte, że przeważnie klienci je wymieniają, chociaż nie są jeszcze w jakimś tragicznym stanie, ale wiecie, przez te 100 tysięcy niekoniecznie jeździmy tylko w trasie, czasami ktoś jeździ dużo po mieście, wtedy się więcej hamuje, no i niestety tarcza dostaje szybciej po tyłku. To taka mała dygresja na temat tarcz. Szukasz fajnego motocykla? Zapraszam serdecznie. Gdzie można mnie znaleźć? W miejscowości Dolna Grupa, jest to Kujawsko-Pomorskie. Można znaleźć ogłoszenie na stronie rezmermoto.otomoto.pl. A jeżeli ktoś ma jakieś pytania, proszę do mnie dzwonić pod numer 606 407 608. Na pewno miło można ze mną porozmawiać i wszystko wyjaśnić. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Trzymajcie się. Hej.